Welcome to the C Y F course.
Witajcie na kursie Dzieci, Młodzież, Rodziny.
And today we will check if we are good listeners.
Dziś będziemy sprawdzać, czy jesteśmy dobrymi słuchaczami.
In our world, we have the amazing possibility to be connected globally, all over the continents, almost instantly.
W naszym świecie mamy zadziwiające możliwości, by komunikować się globalnie, na wszystkich kontynentach, niemal natychmiast.
We can listen to news, info, opinions, advices, how-tos, in a click through the web, and hearing so many, many, many voices
Możemy słuchać informacji, opinii, porad. Jednym kliknięciem przez internet możemy słyszeć tak wiele głosów,
that sometimes, personally, I feel overwhelmed.
że czasami osobiście czuję się tym przytłoczona.
It overstimulates me, and I feel inside.
To za bardzo mnie pobudza i czuję w moim wnętrzu zamieszanie.
I realized I could also become dependent on that.
Uświadamiam sobie, że mogłabym też uzależnić się od tego.
We don't want to miss something.
Nie chcę czegoś przeoczyć.
We don't, we want to stay on top of, um, the newest thing.
Chcę być na bieżąco. Chcę wiedzieć, co się właśnie wydarzyło, te wszystkie nowinki.
I came to the conclusion that, uh, this agitation damages my ability to concentrate, to focus, and to listen.
Doszłam do wniosku, że to zamieszanie w moim wnętrzu niszczy moją zdolność skupienia się, koncentracji i słuchania.
And I realized that because I had the habit of, uh, you know, first thing I was doing when I was waking up in the morning is to take my phone and to check my WhatsApp and, uh, uh, to check, uh, the mails, you know.
Uświadomiłam sobie to, ponieważ miałam nawyk, że gdy budziłam się rano, to brałam telefon i sprawdzałam różne aplikacje, komunikatory, pocztę.
And after, it was difficult for me to concentrate.
I po jakimś czasie trudno było mi skoncentrować się.
Uh, when I come to my time with my father, I had a hard time to focus.
Kiedy spędzałam czas z Bogiem, było mi trudno skupić się, skoncentrować.
And, uh, it took me some weeks uh, after I took the decision, you know, not to touch my phone, uh, before my time with our Father.
Zajęło mi ileś tygodni po tym, jak podjęłam decyzję, że nie będę dotykać mojego telefonu przed moim czasem z Bogiem, przed modlitwą.
And I had really kind of a fight here, but it changed.
I czułam, że toczy się pewna walka, bitwa, ale przyszła zmiana i bardzo cieszę się, że mam ten dobry dla mnie nawyk.
And I'm so happy that now I have this good habit for me. I'm not saying it's, uh, the case for everybody, but it was for me.
Nie mówię, że to dotyczy wszystkich, ale dla mnie to było dobre i ważne.
And, um, for me to take my time with the Lord first thing in the morning before all the other agitation is key if I really want to focus on His voice.
Żeby spędzać czas z Bogiem najpierw, zanim inne rzeczy pojawią się, zanim pojawi się to dalsze zamieszanie, abym mogłam naprawdę skupić się na głosie Boga.
And if during the day I feel, you know, my thoughts going in too many, uh, di- directions, I stop
Jeśli w ciągu dnia czuję, że moje myśli biegną w zbyt wielu kierunkach, zatrzymuję się
and, uh, I try to receive the peace of the Lord, to hear His voice again before continuing on.
i próbuję przyjąć pokój Pana, aby usłyszeć Jego głos znów, zanim będę kontynuować to, co robię.
In the Bible, several hundreds of times, we are asked to hear and listen.
W Biblii setki razy jesteśmy proszeni, aby słuchać, aby wsłuchiwać się, aby słyszeć.
And we have been created With one mouth and two ears.
Zobaczcie, otrzymaliśmy jedne usta i dwoje uszu.
It's as if, you know, our body reminds us and tells us that we should listen twice as much as we speak.
To tak, jakby nasze ciało przypominało nam i mówiło, że powinniśmy słuchać dwa razy więcej niż mówimy.
Let's face it, most of our relational tensions come because we have not been able to really carefully listen to the other person.
Powiedzmy sobie szczerze, wiele z napięć w relacjach pojawia się, ponieważ nie byliśmy w stanie naprawdę uważnie wysłuchać drugiej osoby.
Listening is essential.
Słuchanie to podstawa, to klucz.
If our desire is to develop heart-to-heart relationship, which is the desire of God for us and Him, and between us as humans.
Jeśli naszym pragnieniem jest rozwinąć relacje z serca w serce, co jest Bożym pragnieniem względem nas i Niego, a także między nami jako ludźmi.
The kingdom model is a model for relationship.
Przykład królestwa, model królestwa pokazuje nam przykład więzi, relacji.
God is looking for hearts to be connected with Him and our children and teenagers.
Bóg szuka serc, które mogą się z Nim połączyć. I z naszymi dziećmi, i z nastolatkami też.
We have been wired like that.
W ten sposób jesteśmy połączeni.
Many young people complain because they don't feel heard, including the ones that are currently living with me.
Wielu młodych ludzi narzeka, że nie czują się słuchani, wysłuchani. Także ci, którzy obecnie żyją w moim domu.
And it requires time.
To wymaga czasu.
I like to say that love,
Lubię mówić, że miłość, gdy chcemy zapisać to słowo, to używamy liter C, Z, A, S.
when we want to write it, we write it with a C, I, with a M, with a E.
W wersji polskiej to składa się na czas.
Sustained attention, no cell phones, no watching a screen, with eye contact.
Miłość to czas. Utrzymana uwaga, żadnych telefonów, żadnego patrzenia na ekran.
Eye contact is very important for me.
Kontakt wzrokowy, który jest tak ważny dla mnie.
When someone is not looking at me while I'm speaking, I really have the impression not to be heard.
Kiedy ktoś nie patrzy na mnie, gdy mówię, to naprawdę mam wrażenie, że ta osoba mnie nie słucha.
And finding the right moments.
Wyszukiwanie właściwych momentów.
In our family, I know that when, if I'm not at home, when my children are coming back from school or from their places where they have been working, I'm missing something, because it's usually times where they like to share.
W naszej rodzinie wiem, że jeśli nie jestem w domu, gdy dzieci wracają ze szkoły czy z jakichś miejsc pracy, gdy nie ma mnie wtedy, to coś mnie omija, bo zazwyczaj wtedy one lubią dzielić się, opowiadać, więc jeśli ominie mnie ten czas, nie da się go już powtórzyć.
And if I miss that time, it will not be repeated. And I've lost an opportunity to listen to them.
I tracę w ten sposób okazję, by wysłuchać ich.
And I have to realize that, uh, you know, their timing for them to communicate are not always mine.
Muszę uświadomić sobie, że ich czas komunikacji nie zawsze pokrywa się z moim.
For example, I know that, uh, one of our boy likes to share when it's late at night.
Wiem na przykład, że jeden z naszych chłopców lubi mówić, dzielić się, gdy jest późno w nocy.
You know, when I'm just at the end of my day saying,
Gdy ja już kończę swój dzień i myślę, o tak, już prawie skończyłam ten dzień.
I'm almost at the end of my day. And it's here that he came and he started to share.
A on przychodzi i zaczyna mówić, opowiadać.
And I have to make a little, you know, process in my heart, and I want to do it because I enjoy these moments.
I muszę troszeczkę sobie to ustawić w moim sercu, ponieważ chcę
But right there at that timing, I have to say, okay, now this is the time.
Podobają mi się te momenty, ale wtedy, w tym czasie muszę powiedzieć: dobrze, teraz jest czas, żeby słuchać.
It's okay, you will not do what you plan to do.
Dobrze, nie zrobię tego, co planowałam zrobić, to się przesunie w czasie, ale warto, oczywiście, że warto.
It will be delayed, but it's okay because worth. No doubt about it.
Nie ma wątpliwości, że warto wysłuchać syna.
To increase our level of listening, we can use tools, of course.
Aby wzmocnić w sobie tę umiejętność słuchania, możemy używać pewnych narzędzi.
One of them being active listening.
Jedno z nich to bycie aktywnym słuchającym.
It means that when I decide to listen to someone, I choose to enter into his shoes, into his perspective.
To oznacza, że kiedy decyduję się kogoś słuchać, to znaczy, że decyduję się wejść w jego buty, stanąć w jego miejscu, żeby widzieć coś z jego perspektywy.
And it means that I don't have already my interpretation ready, you know, to fight back on him, saying, you know,
To oznacza, że nie mam gotowej interpretacji, odpowiedzi, aby rzucić ją w niego, gdy on przestanie mówić.
even before you say anything, I know the true reason why you did that.
Wiesz, zanim coś powiesz, to ja już znam prawdziwy powód, dla którego to zrobiłeś.
Or while he's explaining you why he did that, tell him, you know, I know the true reason.
Albo on wyjaśni ci, dlaczego to zrobił, a ty mówisz, wiesz, ja wiem, jak to było naprawdę.
You don't have even to say it to him.
Nie musisz nawet tego wypowiadać, ale jeżeli myślisz w ten sposób,
But if you think it, if you are only thinking it, it, in a way you, you just show it.
to będzie to widać, pokażesz to, będzie to widać po tobie.
And it's really killing a true hearing.
A to zabija prawdziwe słuchanie, usłyszenie się.
Be attentive to your body language.
Bądź uważny na swój język ciała.
You know, if you are like, mm, closed, or if you are open, like in a welcoming position.
Jeśli masz taką zamkniętą postawę, czy jesteś otwarty, jak w takiej pozycji witającej, to zmienia wszystko, to jest zasadnicza różnica.
It makes a difference. One thing also is to repeat what you have heard.
Jeden sposób to też powtarzać, co właśnie usłyszałeś.
And sometimes you will be surprised because you thought that you listened well and that you are repeating exactly what he said.
I czasami będziesz zdziwiony, bo wydaje ci się, że słuchałeś dobrze, że powtarzasz dokładnie to, co ta osoba powiedziała.
And you say it again, and he said, no, it's not at all what I shared with you.
Mówisz to, a ta osoba mówi, nie, nie, ale ja nie tym się dzieliłem.
You're like, oh, wow.
Ojej.
So can you please repeat it for me?
Więc czy możesz powtórzyć to dla mnie?
And, uh, sometimes I have to do that quite a lot of times till the other person has the feeling to say, yes, you heard me.
Czasami muszę robić to kilka razy, aby tamta osoba powiedziała, tak, to właśnie usłyszałaś, bo to chciałem powiedzieć.
This is exactly what I said.
Tak.
I would like to conclude with two tips.
Chciałabym zakończyć dwiema radami.
If you know that it's difficult for you to listen.
Jeśli wiesz, że ciężko jest ci słuchać, to dla ciebie trudne.
First one is for you to take an object, like a teddy bear, a candle, a stone, whatever you have, uh, at home or next to you, and
Po pierwsze, weź jakiś przedmiot, jakiegoś miśka, świeczkę, kamyk, cokolwiek masz gdzieś tam w domu pod ręką, blisko ciebie.
To give it to the person.
Daj to osobie i jak długo ta osoba ma ten przedmiot w ręku, to oznacza, że tobie nie wolno mówić.
As long as she has the object in her hand, it means that you are not allowed to speak. And this stone is a reminder.
Ten kamień przypomina, ta osoba ma ten przedmiot, więc ja nie będę mówić.
She has the object, I will not speak. Once um, we have been in a really difficult situation, and we used that, and it was really helpful.
Kiedyś byliśmy w naprawdę trudnej sytuacji i użyliśmy tego.
Or more lately, um, in a group, we came to realize that we were never listening to one person.
Naprawdę było pomocne. Później w grupie uświadomiliśmy sobie, że nigdy nie słuchaliśmy jednej z osób.
We were always interrupting her, you know, and we decided to use that.
Zawsze przeszkadzaliśmy jej, przerywaliśmy i stwierdziliśmy, że użyjemy tego sposobu.
And we said, you know, as long as she has this object, I will not say anything.
Jak długo ta osoba trzymała w ręku przedmiot, nie będziemy nic mówić.
And it works.
I wiecie, podziałało.
And it was really a help.
Naprawdę pomogło.
Another thing, if it's, you know that it's difficult for you to stop speaking, you know, when you are in a group, because you, you love to speak, you have many things to share.
Inny sposób, jeśli wiesz, że ciężko jest przestać ci mówić, gdy jesteś w grupie, ponieważ kochasz mówić, masz wiele rzeczy, którymi chcesz się podzielić.
Sometimes you know how difficult it can become uh, in a group when you have someone speaking and speaking and speaking and speaking, and you are no more hearing.
Czasami wiesz, jakie to może być trudne w grupie, kiedy ktoś mówi, mówi, mówi i mówi i ty już nawet nie słuchasz tej osoby.
If you know that you are in, the, in this case, please, I would like to advise you to choose someone in the group, the person that you are the more secure with, and to agree on a discrete uh, sign, like, for example, opening your hand or, you know, whatever is useful for you.
Jeśli wiesz, że jesteś tym przypadkiem, to chcę ci poradzić. Wybierz kogoś w grupie, osobę, z którą czujesz się bezpiecznie i ustalcie sobie jakiś sygnał, na przykład otwarcie dłoni, rozprostowanie palców, coś innego, co będzie dla was pomocne.
And it will be a sign that you can show to the other person.
I to będzie znak, który możesz pokazać tej osobie
And uh, so you will know that uh, you have to stop when you see.
i to oznacza przestań mówić. Gdy widzisz ten znak, przestajesz mówić.
Listening is an art, and it can be learned.
Słuchanie jest sztuką. Można się jej nauczyć.
It prevents so many relational bombs, uh, misunderstanding to explode.
Słuchanie zapobiega tak wielu relacyjnym bombom, nieporozumieniom, tym wybuchom.
That I really would like to encourage you to further process this topic and to check if you are a good listener or how you can improve.
Naprawdę zachęcam was. Przetrawcie sobie ten temat, przeróbcie go sobie i sprawdźcie, czy jesteście dobrymi słuchaczami, albo jak możecie być jeszcze lepszymi.
And the question appearing on your screen will help you.
Za chwilę zobaczycie pytania, te pytania wam w tym pomogą.
Bye for now.
Do zobaczenia!
See you soon.
Pytania, czy jesteś dobrym słuchaczem? Czy twoja rodzina, przyjaciele, dzieci, młodzież czują się przez ciebie słuchani? Czy masz przykład sytuacji, w której słuchałeś w aktywny sposób? Opowiedz o tym. Czy wyczuwasz momenty, w których już trzeba przestać mówić? Jak radzisz sobie z tym zalewem głosów, informacji, wiadomości, które spływają na ciebie każdego dnia? Co zrobiłbyś w takich dwóch, trzech krokach, które pomogłyby ci wzmocnić swoją umiejętność słuchania?